Mam trzydzieści trzy lata, dwadzieścia lat kredytu.
Pięć.
To dla twojego starego. Pomóż mi!
Jakaś dupa jego? Czy kurwisko?
Za wysoko jest ten miecz.
Teraz sobie go wsadzę do dupy, widzowie.
No wreszcie. Trup już zdążył wystygnąć.
Co to ma być?
Twój niedoszły kontrahent przekazał nam forsę i zszedł. Mniej więcej w tej kolejności. A teraz poproszę karty. No mam nadzieję, że nie było aż tak trudno je zdobyć.
Spróbuj sam, to się przekonasz.
Co, sam? <laughs> Ja nie jestem taki głupi jak hrabia. Powinieneś się już zorientować. Do roboty. Krasnoluda wziąć żywcem. Mam z nim do pogadania.
Się robi.
Geralt, menda ucieka z moimi pieniędzmi. Szlag z naszymi pieniędzmi. Goń, sukinsyna, ja się zajmę resztą.
Napierdalankę czas zacząć!
Zajdźcie go od tylca!
Duke!
Nic nie rozumiem. To koniec!
<laughs> Co za gość! Pierdolony Duke! To jest roleplay, nie ma czasu na poszukiwania. Gdzie on jest? Ty, to jest niemożliwe! I co jest? Fuck, gdzie on jest? No i... Aha, oż kurwa mać! No i mi ucieknie, ty! Kanałów zbieg. Hej! Jest! No! Co za gość! Wow! Jest!
Zostaw mnie! Pieprzone utopce!
Przydałby ci się Wiedźmin.
To bardzo zabawne. Jeśli oddam ci pieniądze, zostawisz mnie w spokoju?
Hmm. <laughs>
Nie, wolę się upewnić, że to nasze ostatnie spotkanie.
Yeah!
I co, dorwałeś go? Masz pieniądze?
Tak.
A co z Duke'iem? Wykończyłeś go?
Tak.
Tak.
I bardzo dobrze.
Tak.
No, Geralt, co wolisz, pieniądze czy karty? Bez ciebie bym sobie nie poradził, więc ty wybieraj. Jeśli chcesz gotówkę, nie ma sprawy. W godzinę znajdę innego klienta na karty.
No karty!
Chętnie wezmę te karty.
I bardzo dobrze. Mogę od razu iść z pieniędzmi do króla żebraków, ale się zdziwi.
Powodzenia.
Dzięki, Geralt. I pamiętaj, Sum jest królem Pontaru.
Trzymaj się, wariacie.
Sum jest królem Pontaru, może mi się to przyda ta informacja. Ale tutaj mi się pojawiło coś, jakieś spotkanie z Triss. Myśmy to zrobili. Wiadomo, że mieliśmy robić to oko za oko, ale jak się ta figurka pojawiła, to będzie chyba poszukiwania, nie? Statuetka żołnierza, tak. Przy okazji jej to damy, skoro teraz się nadzieliśmy, na, na, nadzieliśmy, nadzialiśmy na taką informację.
Takich jak ty nie powinno się do Novigradu wpuszczać.
Pokazuje, że to jakaś ustawka była na mapce, że można też podnieść, ale... Te trupy po Zol Zol Zoltana. <laughs> Gości, których rozwalił Zolciak. A, to w kanałach, w sumie racja, tak, bo pokazuje strzałeczkę na dole, dobra. Ale macie dokładnie to widzicie. A ktoś to ogląda na T V? Chyba nie ma apki na telewizoru. Jak się nie da, jak się da.
Tak? Do kogo?
Do Triss.
Misia Gogo.
Ja jej od razu mówiłam, żadnych mężczyzn, żadnych zwierząt. To porządny dom jest.
Spokojnie, na pewno nie zostanę tu długo.
<laughs> Ruchem i spadam, spokojnie, dogadamy się. Mam figurkę. Ukrywa się tutaj. Bo pieczarę. I swoje krowie mleko.
Geralt, mam problem. Moglibyśmy o tym porozmawiać?
Oczywiście, że tak. Tylko idę po picie. Mam tu puszkę harnasia, kurwa, mocnego dziewięć procent. Nowy produkt. Pierdolicie z trampek. I znalazłem też ciacho w lodówce, takie polane dżemem, kurwa, i jakimś czekoladowym sosem. Wiesz, o co chodzi? Piekarnia u Jana. Ten, co swoją żonę napierdala. <laughs> Nie, żartuję, taki żart. Nie znam piekarni u Jana, bo to wiecie, piekarnie są prywatne, nie? Nie znam, chyba piekarnia u Jana nie jest sieciówką. A może jest i mi sprawę zrobią, ale to był żart. Kurka wodna, to jest no zabawa, kurde, nie? Jestem takim stand-uperem. Dobra ta szynka, grubo sera posmarować. Jak to chrupnie, kurwa, przepijesz herbatą, to się chce żyć. Hello Energy, startujemy. N V Casino, kurwa, mam nadzieję, że dzisiaj zrobiłeś swoje darmowe trzy spiny, skurwysynu. Ha? <laughs> Wiedźmińskie spiny. Idziemy na Triss. Napij się jeszcze wody. Okej, są dwie rzeczy. Spytamy, jak się po prostu czujesz. Pogadajmy.
Jak się czujesz?
Tak sobie.
Poznajmy się bliżej.
A czemu pytasz?
Zastanawiałem się, jak twoja ręka, paznokcie.
Odrosną.
A po tych torturach.
Słuchaj, to był mój pomysł. Wiedziałam, na co się decyduję. Nie musisz się o mnie martwić.
Kiedy poderżnęłaś gardło Mengemu i potem byłaś taka zacięta, nie znałem cię od tej strony.
A co miałam według ciebie zrobić? Wyczarować chmurę motylków?
Wiesz, że nie w tym rzecz. Martwię się, jak to na ciebie wpłynie.
No tak, pewnie śniłby mi się po nocach, gdyby nie to, że póki co mam koszmary o czarodziejach palonych na stosie.
Widziałem, że zachowałaś różę pamięci, którą dałem ci we Flotsam.
Wydaje się, że to było tak dawno. Chyba dlatego, że tyle się zmieniło.
Czyli zatrzymałaś ją z sentymentu?
Częściowo, ale przede wszystkim dla przestrogi.
Długo jesteś w Novigradzie?
Wystarczająco długo, żeby nauczyć się, jak tu przeżyć i nie dać się złapać.
A przedtem gdzie byłaś?
Przedtem też jakoś udawało mi się radzić sobie bez twojej pomocy. Co nie znaczy, że nie cieszę się na twój widok.
Yy, czorna, ja czorną wybieram. Tą pierwszą, coś tą pierwszą spotykało. Ona miała dobre wejście w, w fabułę. Skoczyła jak pierdolony boss.
O czym chciałaś porozmawiać?
Dostałam dość dziwną wiadomość i nie wiem, co o tym myśleć.
Kto ją przysłał?
Służący Ingrid Vegelbud. Podobno jego pani jest gotowa przekazać sporą kwotę, by ułatwić czarodziejom ucieczkę z Novigradu.
Wegelbud.
Domyślam się, że nie będzie to bezinteresowna darowizna.
Nie, i właśnie tutaj pojawia się problem. Vegelbud chce mnie o coś prosić, ale w tym liście nie podano żadnych szczegółów. Mam się spotkać z tym sługą na targu rybnym, a on mi wszystko wyjaśni. Tylko nie wiem, czy to dobry pomysł.
Będę cię osłaniał.
Kim jest ta Ingrid Vegelbud?
Vegelbudowie to jeden z najbardziej wpływowych rodów w mieście. Dość nietypowy, bo od pokoleń rządzą w nim kobiety. W tej chwili seniorką rodu jest Patrycja Vegelbud, a Ingrid to jej córka.
Znasz ją osobiście?
Nie, tylko z widzenia. I z plotek. Jest bardzo popularna w Novigradzie, bo ma głowę do interesów. Poza tym często organizuje wystawne przyjęcia w ich posiadłości za miastem.
Takie imprezy to zapewne jeden ze sposobów prowadzenia interesów.
Okej, ale czego się cykosz?
Dlaczego się boisz?
A co jeśli to zasadzka? Z jednej strony nie chciałabym zmarnować takiej szansy, bo potrzebujemy tych pieniędzy, a z drugiej...
Nikt nie wymaga od ciebie, żebyś się narażała.
Ja sama tego od siebie wymagam. Rzecz w tym, że przedtem było mi łatwiej. Kiedy nie wiedziałam, jak to jest znaleźć się w łapach łowców czarownic.
Przecież mogłaś uciec w każdej chwili.
Wiem, ale i tak byłam przerażona. A co jeśli zakują mnie w prawdziwy dwimeryt? Przecież nie zawsze będziesz w pobliżu.
No, wydaje mi się, że nawet jak powiem jej to, to ona będzie chciała mnie przekonywać, więc levele z bomby jedynkę.
Nie podoba mi się to wszystko, ale skoro się uparłaś, nie zostawię cię z tym samej.
Dziękuję.
W jaki sposób masz się skontaktować z tym sługą?
Napisał, że rozpoznam go po niebieskim kaftanie i pęku kluczy przytroczonym do pasa. Mam go zaczepić i zapytać o cenę pstrągów.
W kaftanie.
Jak myślisz, czyj to pomysł? Sługi czy samej Ingrid Vegelbud?
Zakładam, że Ingrid. Służący mają mniej czasu na czytanie powieści awanturniczych niż wielkie damy.
Chyba lepiej będzie, jeśli to ja porozmawiam z tajemniczym mężczyzną w niebieskim kaftanie.
Ale on spodziewa się, że ja tam przyjdę.
Wystarczy, że poczekasz gdzieś w pobliżu, aż sprawdzę, czy to nie był liścik od łowców czarownic.
Dobrze, zobaczymy się na miejscu.
Ciao. Ale jeszcze bym jej pokazał statuetkę, tak?
Tak, Geralt?
Spójrz, co zdobyłem.
Kompresja artefaktowa. Ta figurka to zaklęty człowiek.
Masz zamiar go odczarować?
Oczywiście. Ktokolwiek zaczarował tego nieszczęśnika, na pewno już o nim zapomniał.
To chyba żołnierz.
Przekonamy się. Chodź ze mną. Znam bezpieczne miejsce, gdzie ściany nie mają uszu.
Okej, sprawdzimy, co to może być. Odczaruj go.
Wszystko przygotowane. Bierzmy się do roboty.
Będzie naszym niewolnikiem.
Dosyć ponure miejsce.
Twój stary na kanapie, siemanko, witam cię serdecznie.
Faktycznie wygląda jak schronienie wampira, dlatego możemy być pewni, że nikt nam nie przeszkodzi.
W ten nie niedzielny deszczowy wieczór.
Podaj mi tę figurkę i się odsuń.
Spróbujmy odczarować tego żołnierza. Mogę jakoś pomóc przy rytuale?
Tak, stój cicho i nie przeszkadzaj.
Inalanda ona reis!
A.
Verden Tanstedt, Enzer Kerzen! Fender Tanstet Enzerheze!
Co jest?
Eszpun!
A ty kim jesteś? Jaka jest ostatnia rzecz, którą pamiętasz?
Pamiętam wzgórze. Trwała bitwa. Ja miałem dostarczyć rozkaz. Pamiętam rudowłosa czarodziejkę.
To ty!
Rzuciła zaklęcie. Prawe skrzydło miało ruszyć i uderzyć z flanki na tarczowników.
Nie uderzyli, a czarodziejka nazywała się Lyta Nate, Koral. Ja też tam byłam. To... to zdarzyło się dawno temu.
Szejsery.
Jesteś wyczerpany. Musisz odpocząć.
Chyba tak.
Powinieneś zgłosić się do ambasadora Faratre. Na pewno ci pomoże. Powodzenia.
Wielo, nie? Po prostu tak odchodzi.
To było interesujące.
I wyczerpujące. Mam ochotę walnąć się na łóżko i spać do oporu.
Oh yeah. Dobra, gdzie jest to wyro? <clears throat> Nie, to było tajne miejsce. A, znajdź statek. Nie, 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 tego nie robimy. Co my tu mamy? Czy pomagamy jej teraz? No jakoś my to nie wiem. Mamy oko za oko. Zadanie, które mieliśmy od dawna zrobić. Ale mamy też pomoc e, temu śpiewakowi. Ale idziemy oko za oko. <clears throat> Kto był w tej statuetce? To był jakiś rycerz. Rycerz z Czarnej Armii. Miał jakiś zak- miał e, rozkaz do tarczo- e, od czar- tarczowników. To rozkaz, który mówi, że tarczownicy mają zaatakować od boku, czy coś takiego. Okej, rok w jego obozie. Użyjemy może szybkiej podróży. Oj, nie to, nie chciałem. Zmieniałem już fryzurę i ten Wiedźmin, który był na samym początku, najlepiej wyglądał. Już nie udało mi się do tego wrócić. Może to jest już to? Bo jak, jak coś zmieniałem wcześniej, to to chujowo wyglądało. <clears throat> Powiedziałem, że tu wrócę i wróciłem. Aj, ten świat jest taki zwariowany.
Wszystko się już skończy.
Krwią zapłacimy za wolną Temerię.
Zamyślam zamknąć otworzyć.
Na pochybel czar.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
We własnej osobie. Dobra, pogadajmy z nim.
Jak tu trafiłeś?
Z wojskiem oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Jak Nilfgaard przekroczył Jarugę, rzuciłem wszystko w cholerę i pojechałem na front walczyć z najeźdźcą. Przyłączyłem się do drugiej armii temerskiej pod dowództwem Jana Natalisa. Mieliśmy zatrzymać pochód czarnych na linii Dol Blatana-Karbo i zatrzymaliśmy na trzy dni. Potem rozbili nas w puch. Wtedy usłyszałem, że Radowid zbiera siły pod Nowigradem, że będzie walczył o wolną północ. Przebiłem się tu z resztką armii Natalisa, ale...
Ale cię oszukali, co?
Ale?
Ale okazało się, że Radowid nie jest wcale lepszy niż Emhyr, więc uznałem, że lepiej będzie się bić na własną rękę.
Mhm.
Co tu robisz? Uganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz Scoia'tael? Najważniejsza jest sprawa temerska.
Mówiłeś, że masz jakiś problem.
Nie mogę włączyć tego na stream elemencie.
Mhm. Z Wes. Wzięła paru ludzi i poszła za rzekę do Jawornika bić Nilfgaardczyków.
No i? To chyba właśnie robią partyzanci.
Robią, jeśli dostaną taki rozkaz. A ja zakazałem jej opuszczać obóz. Do odwołania.
Wes, yy... pamiętam, że mówiliście coś, pisaliście na czacie, no kilka dni temu, kilkanaście w sumie, że chyba w dwójce był romans z tą Wes, czy coś w tym stylu.
Dlaczego Wes poszła akurat do tej wsi?
Ale dziękuję wszystkim za followy.
Widzisz, chłopi z Jawornika udzielili nam wcześniej pomocy.
O, jest.
Nilfgaardczycy się o tym dowiedzieli.
Odświeżyłem.
Poszła wieść, że szykują karną ekspedycję.
Nie, kurwa, dalej jest, nie. No to dziękuję.
Powieszą pewnie co piątego.
Mm, no to już rozumiem, czemu Wes tak się paliło, żeby iść z odsieczą.
No to nie naprawiłem, no to nie wiem. Dziękuję za followka Świeżak i Kamehame.
Nie rozumiem za to, czemu ty jesteś przeciwny.
Dziękuję, emeryt.
Na wojnie giną ludzie. Nie tylko żołnierze, cywile też. Wszystkich się nie uratuje. Ot, tyle.
Miałem cię za idealistę.
No i zgadza się. Tyle, że ja mam tylko jeden ideał. Wolną Temerię. I dla niego poświęcę wszystko.
Przestałeś ufać Wes?
Gdzie tam? Dałaby się za mnie zabić. Nie w tym problem. Wiesz, czym się różni żołnierz od byle rębajły?
Mundurem?
Pytam poważnie.
Pytasz retorycznie, więc zamiast czekać na odpowiedź, po prostu mnie oświeć.
Żołnierz myśli taktycznie. Wie, kiedy uderzyć, a kiedy się wycofać. Kiedy szarżować, a kiedy czekać. Wes ma z tym problem. Jest porywcza, impulsywna, a w partyzantce jeden fałszywy ruch i wszystko idzie się jebać. Trzymałem ją w obozie, bo bałem się, że jak ją wyślę w teren, pójdzie na żywioł, popełni błąd. No i nie myliłem się.
No dobra, masz problem z dyscypliną, ale co ja mam w związku z tym zrobić?
Wes jeszcze nie uderzyła. Pewnie czai się ze swoimi chłopakami gdzieś w lesie koło tej wsi. Trzeba ją znaleźć, nim zaatakuje. Powstrzymać. Ty się znasz na tropieniu.
Las we wsi.
Pomożesz mi?
Po toż tu jestem, no. Cóż mam zrobić?
Możesz na mnie liczyć.
Dzięki, Geralt. Wiszę ci przysługę. Spotkajmy się w Velen, pod drzewem wisielców. Stamtąd do Jawornika jest już tylko kawałek.
Niechaj się tak stanie. Spotkać się z Rochem nad drzewem wisielców. Hmm, gdzie to mamy? Velen. Dalekuż, dalekuż, ale mamy szybki teleportusz. Szybko koniem poleciałem tam i nazajutrz dojechałem. A wtem przede mną ukazało się drzewo. Niedaleko stąd miałem spotkać się z Rochem. dwudziesta siedemnaście. Gdzieś w Velen.
To ta wieś na dole. Już czarno od Nilfgaardczyków. Szykują egzekucję.
Hmm.
A Wes nie widać.
Może jest porywcza, ale nie głupia. Czeka na odpowiedni moment. Chce pewnie uderzyć po zmroku, jak...
Karta pod drzewem wezmę.
Cii.
Ciutko.
Co znowu?
Pierdnął ktoś.
Ludzie, trójka, lekko uzbrojeni, skradają się. Tam, od strony.
Śmierć czarnym!
Epme! Syrkę!
Wygląda na to, że się spóźniliśmy.
Idziemy, jest hardcore.
Musimy ratować tę idiotkę. Za mną!
Poczekaj, bo jest karta. Nie, to książka. Gdzie jesteś? Gdzie on pobiegł? Halo? Nieważne, lecimy. No co jest? Wes! Wes! Kurwa, nic nie trafiam. O, nilfgaardzki haker. Nie ma mocy. O. Ej, bo ja zginę. No nie, no bez takich. O nie. Ups, ty, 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 combo, fajnie, wypierdalam mu teraz. Zjem chleb. No chodź. Skosztuj mojej stali. Teraz, tego. O! Nie! Bij go! No fokusuj się na mnie, lejcie go! Ja najgorsi ludzie do rajda, wziąłem największe zakały do rajda. O, nie, co ty kurwa zrobiłeś? Nie, no popsuła mi imersję, no. Jebana banda pacołanów. Imersyjna miernota. Ej, wszystko odgrywać od początku, to już... Źle, źle, źle weszło, bo nie mogłem zaczarować jednego moim super czarem. A gramy pod czar aksjomat. Nie. No i wiedziałem, no.
Błąd.
No nie, co to ty? Nie no, to jest jakieś dziadostwo, co ja robię. Przecież mam dziewiętnasty level, a nie mam dwunasty. Dobrze, koniec tego. Dobra, bo to już robi się odpierdalanie, już nie będę używał tego gówna. Wywrócę ich tym ardem i tyle, nie? Po prostu syf się robi, po prostu się robi syf. No czemu nie ma mocy? O. <laughs> Bo ich jest dużo. Wypiję dużo pyszności. Nie. Dobra, i tu jeszcze mam jeden jagoda. A nie, to mam. O, to mam wypić. Ja źle wciskam. Nie, bo i Wes przegrywa. No nie pierdol. Nie! Jestem, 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 jestem.
Zły pomysł.
Healuj, healuj. Na mnie.
Dobra. <laughs> No jaja. Teraz cię pokonam, teraz się zemszczę. Okej, okay, bo on teraz tylko tutaj Y, chleb i Queen.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Co jest z nim nie tak? Co jest gość niezniszczalny? No.
Bez, kurwa mać, co ci od...
Ale to była walka.
Ignorujesz polecenia, idziesz na samobójczą misję. I jeszcze zamiast założyć napierśnik, lecisz do walki w koszlinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie jesteś moim ojcem, Roche. Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Ale jestem twoim dowódcą, więc masz mnie słuchać. Partyzantka to też wojsko do kurwy nędzy.
No tak.
Nie mogłam zostawić tych ludzi. Oni nam pomogli.
Mam e, tą taktykę, Brusiaku, e, technikę.
Żołnierz jest od zabijania, Ves, nie od ratowania. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Ja pierdolę. Dawaj broń. Dostaniesz z powrotem, jak zmądrzejesz. Jeśli zmądrzejesz. Idziemy!
Oho, wygląda na to, że macie jeńca.
My nie bierzemy jeńców. Zabrałeś mi broń, Roche, ale poradzę sobie gołymi rękami.
Zostaw go. Dość trupów.
Co?
Słyszałaś.
Tak! I nie wierzę własnym uszom! On tu przyjechał mordować cywili. Widział nas! Chcesz, żeby wrócił do obozu i zdał raport?
Emhyr i tak już wie, że zabijamy mu żołnierzy. Niech zobaczy, że potrafimy ich też oszczędzić.
Nie no, przyszedł zabić tutaj. To my też go zabijemy.
Roche, to bardzo szlachetne i w ogóle, ale ja czasem robię różne fuchy dla Nilfgaardczyków. Nie chcę mieć kłopotów.
Nie podoba mi się to, ale nie chcę cię narażać. Niech będzie.
Dobrze mówisz, Geralt. Dobry czarny to martwy czarny. Zatłukę go jak...
Odsuń się, ja to...
Oh, yeah. Trokar. Niestety. To nie był ten z figurki?
Dobra, idziemy, zanim przyjdzie tu jakiś patrol.
To był ten z figurki, ale jaja.
Dzięki. A gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać.
Prawdopodobnie. <laughs> Ale jajca. Możliwe, ale dopiszmy sobie też, że był ten z figurki.
No i super, warto było zrobić to zadanie. Nie, żadnych spotkań z tu są. No to wracamy i zrobimy sobie to z tym grajkiem całym i dziwkarzem. Co to tam było? Nie czarna perła, wróg publiczny, coś z kabaretem. Pełna kolekcja, bo ślepy jestem, na pewno już trochę. Kabaret to jest to. Pożycz od Madame Irin miecz rekwizyt. Zobaczcie, wracamy do Novigradu. Do kopalni masz blisko. Czy ja wiem, gdzie jest kopalnia? Siemano, mam fajny tip. W Velen jest taka kopalnia, w której masz questa na aktualny poziom. Jeśli go wykonasz... Jest taka kopalnia. Dobra, zobaczmy na czat teraz. Kopalnia to może coś po zmroku, wjeżdżamy tam. Tam.
Jedź, Płotka.
Suróweczka. A są te momenty irytacji. Ale trzeba kilka wdechów. I kurwa nawet jeden wystarczy i se lecisz, o.
Od zła wszelkiego chroń nas, święty płom. Co ja mam teraz? A jeśli ktoś przeżył, wieczny ogniu, ześlij mi pomoc. Daj mi, daj znak jakiś, który chronisz nas od mro... Nie, nie podchodź! Nie umiem walczyć, pomocy!
Testri.
Spokojnie. Nie mam w zwyczaju zabijać kapłanów w potrzebie.
E, ale ja jestem diakonem. Już od dwóch miesięcy. Nie godzi się napadać na diakona na jego pierwszej misji. Zaraz, twoje oczy, żółty pigment i te źrenice. O, czytałem o tym! Jesteś Wiedźminem!
Kot domowy i zaskroniec odpadają, więc na to by wychodziło.
Właściwie źrenice zaskrońca są okrągłe, choć... Znaczy się, musisz mi pomóc! Będzie zaraza, jeśli wyważą bramę, wypuszczą to na zewnątrz.
Jak trwoga, to do Wiedźmina, co? Wydawało mi się, że wasz kościół nie przepada za mutantami.
Yy, to powszechny błąd.
No tak, tak, słychać.
Dyskutowałem o tym z wykładowcą. Każdy jest zdolny do czynienia dobra.
Troszkę płytszy.
Genetyka nie ma tu nic do rzeczy.
Hmm. Na pewno jesteś kapłanem Wiecznego Ognia?
Nie ma tej głębi, która jest w gierce cały czas. A co w, doda w dodatkach też, jest, też się zmienia, czy tylko w tym questie jest taki zmieniony? Bo chyba dodatki tak nagrali na tej, takiej samej ścieżce dźwiękowej, a to chyba jest dodane w ile lat, lat temu? Pewnie dwa. Tylko w tym.
Jeden z was próbował mnie ostatnio zabić, bo odkryłem jego udział w handlu fisstechem. Tutaj, niedaleko. Dlaczego miałbym teraz zaufać tobie?
To bardzo przykra wiadomość. Będę się modlił o nawrócenie takich jak on. Nawet słudzy Kościoła popełniają czasem błędy.
Widzę, że trafiłem na mistrza niedopowiedzeń. Dobra, po kolei. Czemu uważasz, że Wiedźmin będzie umiał pomóc ci z zarazą?
Z quest od widzów.
Poprawka z jej źródłem.
Może nawet level nam wpadnie na nim.
W Diablim Dole, tej kopalni, prowadziliśmy od wieków mm, miejsce odosobnienia nieuleczalnie chorych ofiar epidemii.
Eee.
Zdaje się, że słowo, którego szukasz, to umieralnia.
Nie jestem z tego dumny, ale jak inaczej walczyć z czerwoną śmiercią? Tak łatwo się przenosi i nawet dziś bywamy bezradni.
Jakże wam współczuję waszej bezradności. Nawet nie ma porównania z cierpieniem człowieka, którego wrzuca się do dziury w ziemi, żeby tam zgnił.
Gdyby został w domu, zaraziłby rodzinę i sąsiadów. Tak czy inaczej by umarł. Kościół zrobił wszystko, by przynajmniej nikogo ze sobą nie zabrał.
A, teraz to nieistotne. W czym konkretnie mam ci pomóc?
Solna jaskinia w głębi kopalni jest nawiedzona. Według starych akt ktoś, coś tam jest. Duch, z którego lęgła się zaraza. Nocą słychać szepty w ciemności. Banda dezerterów wymordowała niedawno chorych i zajęła diabli dół. Wysłano nas, żebyśmy namówili ich do odejścia, bo jeśli ktoś wyważy bramę do podziemi...
Będziemy mieli tu nie jedną, a dwie Katriony. Niech zgadnę. Dezerterzy nie przejęli się ostrzeżeniem.
No dokładnie! Zaatakowali moich ludzi i tylko mnie udało się uciec. Musisz mi pomóc. Zapłacę, jeśli pozbędziesz się dezerterów i tego ducha.
Hmm, skoro stawka jest tak wysoka, możemy się potargować.
No, jeśli nie zażądasz więcej niż mam przy sobie.
A ta zbroja? Dobra, to nie ma znaczenia.
Zgoda. Będę musiał dołożyć trochę z własnej kieszeni, ale wierzę, że warto.
Jeśli to robota dla Wiedźmina, będę potrzebował więcej informacji.
Może to jest ten e, potwór z serialu, ten pierwszy, co z nim walczy się.
Od jak dawna ten duch siedzi w kopalni? Ktoś go w ogóle widział?
Pokazano mi tylko część akt. Jeszcze nie ta ranga, rozumiesz. Czytałem, że pojawił się tutaj długo po sprowadzeniu ofiar pierwszej epidemii. Kościół podjął jakąś próbę pozbycia się ducha, ale no, sam chciałbym wiedzieć, jak się skończyła.
Nie za wiele ci powiedzieli.
Podobno nasi podopieczni mówili ostatnio, że duch szepcze po nocach, przyzywa ludzi do siebie, jakby błagał o litość. Straszne, nie? To wszystko, co wiem.
No dobra, bierzemy się do roboty, skoro jeszcze ma być zbroja za to.
Niech będzie. Zajmę się tym. I lepiej dla ciebie, żebyś naprawdę czekał tu na mnie z pieniędzmi.
Oczywiście! W tej sytuacji nie mógłbym ich wydać lepiej.
A, i weź ten klucz. Otworzysz nim bramę do kopalni. Niech wieczny ogień wskaże ci drogę.
Mhm. Niech wskaże. Bywaj.
F pięć. Co jest? F pięć. Dobrze.